Miałam budzik o siódmej coś. Oczywiście na pierwszy nie wstałam, klasyk. Wstałam na drugi, ale dzięki Bogu, że był drugi, bo obudziłam się na ten drugi. To wiecie, jest odstęp pięciu minut i miałam takie... Inaczej, w sensie ja już byłam pewna, jak się obudziłam, że już jestem obudzona, że ja już wstaję, bo ja wiem, że muszę się skupić i tak dalej. Ale zamknęłam oczy i przyśnił mi się osioł. W ogóle fajne sny miałam. Zagłaskałam to zwierzę i zadzwonił ten budzik i tak sobie pomyślałam, że całe szczęście, bo bym leżała i głaskała tego osła jeszcze przez godzinę. Widać po moich oczach, że nie spałam długo. Mam nadzieję, że to zaraz właśnie, że jeszcze dojdą do siebie, więc nie patrzę teraz na telefon, nie będę nagrywać zaraz długo. Robimy włosy. Normalnie zostawiam jeszcze wilgotniejsze włosy do układania, ale teraz za bardzo nie mam czasu, więc podsuszyłam je już na maksa. Ta objętość, którą widzicie, to jest kwestia pianki. Jeszcze nie modelowania, bo nic z nimi nie zrobiłam. A oczywiście to wszystko na termoprotekcji. I dopiero teraz zabieram się za wałkowanie. W wczorajszym obcinaniu grzywki muszę ją troszkę inaczej zrobić niż zawsze, ale o właśnie, dobrze, że mi przypomnieliście. Zabieram na sesję to małe kompaktowe cudo z coś, czym przylizuję włosy i chyba do ostatniej stylizacji tak sobie pomyślałam, że całą tę pracę, którą właśnie wykonuję, niszczę. Zrobimy przylizane włosy, ale wydaje mi się, że do jednej z nich będzie to genialnie pasować, więc dobra. Teraz najważniejsze, pierwsze pasemka. Definicja loka jest. To u góry jest dla mnie bardzo istotne, żeby były dobrze zrobione, bo to jest górna partia też włosów. One się potem rozejdą na oba boki i muszą być bardzo skonkretyzowane. No wiem, za szeroko je wzięłam, kurczę. Jeszcze taki zrobię manewr. Dlatego te podpinam obu stron, bo trochę mi za szeroki wyszedł. Nie chcę, żeby tu cokolwiek mi uciekło. I biorę kolejne pasmo za tymi włosami. U góry zawsze robię trzy w kierunku, tak jak tu zrobiłam, od czoła, żeby mi się rozchodziły na boki.
Nałożę jeszcze maseczkę. Mam na co? piętnaście minut do wyjścia. To jest dobry czas. To jest dobry dzień, to jest dobry czas. W ogóle super. Nie, tak serio to. Nie, to jest to w płachcie. LOL. LOL! Ej, czy Jelly Mask nie, nie wydawałoby się wam, że ona będzie żelowa? Ej! No jest nawilżająca maska w płachcie. To jest wprowadzenie trendu. Just saying. Dobrze, że jest w płachcie, bo się będzie chyba trochę lepiej trzymać niż ta żelowa, chociaż czy ja wiem. No sobie teraz wszystko wytłumaczę, żeby nie być złą za to, że to nie jest żelowa. Tak jak ostatnio wam mówiłam o tym, że moja sensoryka ma się lepiej, tak dalej maseczki w płachcie są czymś, co tak średnio lubię. Zwłaszcza jak to się gówno nie chce tak otwierać. Lubię te tam takie mam, wiecie, ochronne, tą karteczkę taką, że się łatwiej właśnie otwiera. No ale przed makijażem fajnie jednak byłoby tą skórkę trochę jeszcze podpracować, tylko kurczę, a przy tych wałkach to nie jest najprostsze pod słońcem. I tak wiem, że mi Aga część wałków pozdejmuje. Co to jest z tym nosem? Aha. No nawet nie pozdejmuję, ale poprzesuwamy je, no bo musi jej być wygodnie tutaj operować. Kurde, poplamiłam tym. Mam nadzieję, że to nie zostawię plam. Dresy moje piękne, nowe. Let's continue. piętnaście minut. A wiecie, dlaczego wiem, co robię z tyłu głowy? Zaraz wam pokażę. <laughs> Okej. pięć minut.
No i powiedz mi Kochanie, co ty byś chciała?
Chciałabym ładnie wyglądać na zdjęciach.
To wiadomo.
No, ja ci ufam jakby, wiesz, totalnie.
A jaka, w jakim chcesz stylu tą sesję?
Ym, wiesz co, ona jest taka półbiznesowa, więc nie taka bardzo glam.
Jakiś taki glamour, czy... Mhm. Mhm.
Będzie połowa stylizacji biznesowych. Um, więc nie chciałam żadnych mocnych kolorów, zresztą to jest, wiesz, u Kasi, więc to i tak będzie czarno-białe w większości.
No, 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 no. Mhm.
No i myślałam, żeby górę oka troszkę podkreślić, bo nigdy nie mam zazwyczaj, ale nie lubię, jak coś na dole oka się dzieje.
Mhm. Okej.
To jest jedyne co...
To tak tylko delikatnie ci tam trochę takim neutralnym cieniem zrobię, nie?
Tak, bo ja się tak ten, wtedy dziwnie czuję.
No dobra.
A poza tym to chcę być reprezentatywna na zdjęciach.
Dobrze.
Mm.
Na pewno nawet byś poszła do niej bez makijażu, to ona robi takie foty, jeszcze, ja jeszcze czekam na swoje.
No. No, no, no. No ja wiem, ale wiesz, już tak jedziemy, to a jeszcze fajne ciuszki ma, więc tak...
Tak. A właśnie mówiłaś, że tam coś sobie ściągałaś jakieś stylizacje, tak?
Tak, i Magdy wzięłam kilka rzeczy, wiesz, w sensie z Ikona, więc...
A, super. Co może wiesz, ja mam ten aparat i w ogóle on leży u mnie w szafce, nie umiem go używać?
A masz dwójkę czy trójkę? Bo, bo tu, tu masz Mark dwa.
Chyba, no i trójkę chyba.
Lol, Aga, wiesz co ja bym dała za tą trójkę? Nie chcesz się zamienić na coś?
Chcę, żebyś mnie nauczyła, jak go obsługiwać.
Okej! Jezu, to jest najlepsze, co mnie w życiu spotkało, ten aparat. Ja jakbym miała się zdecydować na jeden sprzęt, którym bym miała robić wesela, to nawet nie tamten Fuji, tylko to.
No. Serio?
Serio.
Mhm. On sobie w szafce leży już rok czasu, nie?
Boże!
Bo kiedyś właśnie Madzia Pieczonka była i robiła nam zdjęcia.
No.
Mówię, Jezu, jaki w ogóle super.
No on jest też do nagrań, jest genialny. Przede wszystkim.
No właśnie, widzisz.
Tu powinnaś mieć go sobie, wiesz, na statywie przed lampą.
To ja ciebie będę musiała wziąć sobie, żebyś mi tu trochę potłumaczyła.
Nie no, koniecznie, bo szkoda naprawdę. A ja go, ja w ogóle, ten mi upadł tam na jednym zleceniu i był w naprawie, ale właśnie chcę mojej asystentce kupić na przyszły sezon najlepiej już trójkę, żeby właśnie miała takiego pokecika.
Mhm. Mhm. A właśnie jaki ty masz telefon? Ja mówię, że mam trzynastkę. Mówi, Jezus, nie chcesz mi sprzedać? Ja ci zapłacę tyle, co najnowszy ten, nie?
I ja też trzynastkę mam i trzymam.
No.
Trzymam jak głupia. I trzy, mam trzynastkę i piętnastkę. Różniły serie między sobą. I ja kupiłam od razu po premierze i straszne były i dużo ludzi narzekało i wydaje mi się, że potem poprawili coś.
Mhm. A, okej.
Bo były naprawdę tragiczne. Czy dalej są?
No i właśnie Mariusz mówi, kurczę, będziesz sprzedawała, mówi, to ja biorę od ciebie ten telefon, mówi, bo najlepsze zdjęcia, które właśnie Natalii robi, to robił tą, tą trzynastką, nie?
No, no, no.
Mówi, nie ma lepszego aparatu.
No, no, no. Znaczy, no ja już teraz szczerze nie patrzę za bardzo na aparat w telefonie. A jak już mam tego przy sobie, to już, to już w ogóle dziubuś wszystko mi załatwia.
Mhm. No on jest też fajny, malutki i Nie, ten nie jest ciężki, nie?
Tak, no ten aparat ze statywem waży mniej niż ten mój główny aparat.
Mhm.
A jeszcze są takie te fajne klatki fotograficzne, takie, że masz taką obręcz, jak chcesz na przykład z takim lepszym mikrofonem i mieć od razu światło, to wszystko masz jakby w jednej tej obręczy. W obręczy jest światło, na tym mocujesz aparat i do tego mocujesz potem mikrofon, że wiesz, wszystko masz w jednym zestawie, nie musisz się w ogóle martwić przyłączaniem.
Mhm. Mhm.
Tak on jest taki mały, że się mieści w tej klatce, a dużo rzeczy się nie mieści.
Mhm.
Przestawię.
Bo tutaj szukam. Dobra. Ładną pogodę chyba będziecie miały, nie? Tak słoneczko.
Tfu, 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 no.
Będziecie mogły gdzieś sobie pójść na jakiś spacerek.
Oby. Jezu, czy my po tej sesji w ogóle będziemy rozmawiać ze sobą?
Będziecie zajechane w ogóle, nie?
A ile trwa u niej ta sesja? Czy też się wybiera?
Dwie godziny.
Dwie godziny.
A my jeszcze tak wczoraj dopiero w sumie dobrze, że Amelka to pytała, bo ja byłam przekonana, że idziemy na tą godzinną, a Amelia, że na tą dwugodzinną.
Mhm. Ale jeszcze jak wy dwie jesteście, to i tak te dwie godziny to będzie mało, no.
Nie, my, każda z nas dwie.
A, dobra.
<laughs> Nie, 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 no bez przesady.
A. A nie, no to będziecie zajechane, no.
Będziemy zajechane. Ale też znalazłam takie dwa, trzy fajne. Widziałaś te zdjęcia wspólne?
Tak, fajne.
Żebyśmy, mówię, mamy te szesnaście na łeb, to żebyśmy sobie każda jedno odstąpi <laughs> i sobie zrobimy wspólne.
Dobrze. Dobra, i daj tak, o, daj buźkę.
O to chodzi, żeby to było logiczne.
I...
Nie wiem, wiesz?
Łukasz ostatnio kupił jakąś taką pastę dla niej, nakarmił ją tą pastą, poszedł, a ona, słuchajcie, wpadła w ogóle w taki, zaczęła sobie tak fikać po całym domu, nie? Tak wiecie, la, la, la. Ja mówię, co ty jej dałeś
Coś tam było?
Jezu, może...
tej paście? Jakąś kocimiętkę czy coś tam musieli
Aha, no to tak,
A,
dodać, no.
no.
tak, no, no, no.
No tak fikała, że ja po prostu myślałam, że padnę z niej ze śmiechu, nie?
Tak, no to...
Zdałam ci troszeczkę tą linię ciemniejszą, jak będziesz się na koniec źle czuła, to ci ją wyczyszczę, ale myślę, że na zdjęciu to będzie dobrze wyglądało, nie?
No dobrze. Że jest to potrzebne. Dobrze.
Żeby uzyskać po prostu głębię oka.
Dobrze.
Już mocniej ci nie będę robiła tego dołu.
No spoko. Jeszcze i tak najwyżej pod koniec sobie na przykład usta zmienię, bo myślę, żeby do jednej stylizacji jeszcze sobie włosy całkiem przylizać.
Mhm.
Żeby włosy tak, wiesz, tak całkiem tak...
Fajnie.
Ja ci zrobię je, bo wzięłam już grzebyk, ale wiesz co, kilka gumek i damy radę.
No właśnie to jest jeden minus.
Ja dojechałam i mi się włosy rozprostowały.
Naprawdę?
No.
Tylko w tych jechać, w wałach.
Mówię, ślubnego pakietu na przyszły rok.
Dla ciebie?
Nie. Czy ja wyglądam jak...
No, wiesz.
Nie, nie.
Asia, a jak wygląda taka, która?
No właśnie.
Przede wszystkim jest szczęśliwsza na twarzy!
Aha, okej. Czy ja wyglądam na szczęśliwą?
Czy wyglądam na spełnioną?
Dobra.
Nie, spójrzcie, tak wygląda celibat.
Wiesz, w życiu szybko może się wszystko zmienić, także...
Nie, to prawda, dlatego ja nie mówię hop.
No.
Prawda, no.
Ani siup. Jakby... Na boksera to mnie można złapać bardzo łatwo. Raz taki brzydal nawet jechał tramwajem, ale miał boksera, prawie mu swój numer dałam. I szedł stary. Brzydki to tam problem, nie problem. Stary i brzydki. Lol.
Nie, że pan bokser, tylko pan z bokserem.
Bokser nie może być brzydki. Pan był brzydki.
Pan, pan z bokserem, a nie pan bokser.
Tak? Nie.
Wyglądasz jak Victoria's Secret normalnie.
Już chyba przestawał.
Czy to jest ślubne?
Jeszcze z tymi wałkami.
Nie, sesja.
Nie, ale możemy przyjąć, że tak.
Afirmujemy, żeby tak.
Tak, że kiedyś tak.
Próbny masz. <laughs>
<laughs>
Teraz ciężko, pani Aniu, znaleźć fajnego faceta.
No.
Czasy zwariowały.
Tragedia.
A wczoraj widziałam właśnie taki filmik, dziewczyna pisała: wszyscy faceci są fajni tylko na początku, dlatego ich tak często zmienia.
<laughs> Tych początków trzeba mieć więcej.
Ja sobie czasami myślę, a może my za mało dbamy później
Nie.
Co? Kto? O kogo?
<laughs> o faceta.
Pani Aniu? O, hola, hola, koleżanko. W ogóle to nie w tą stronę działa.
To oni o nas mają dbać.
Ale że wzajemnie, wzajemnie.
Niech się w końcu... Ano wzajemnie to zawsze, ale zazwyczaj to... O, samo to, że pani ma taką myśl. Oni takiej myśli nie mają.
Tak.
Słyszała pani kiedyś chłopa, żeby usiadł i powiedział: kurde, może się za mało staram.
Tak, otwórz oczko.
Znam takich.
O, to rozmnażać go.
Znam, tak, znam takich. To też mądrość kobiety, wydaje mi się.
No właśnie.
Dużo czynników na to się składa. I rodzaj, rodzaj pasji, pracy.
No, wszystko niestety.
Dojrzałość emocjonalna przede wszystkim, nie?
Tak, oczywiście, dojrzałość.
Powiedziałam, że na weselu kogoś poznam. Jeszcze wtedy nie robiłam ślubnej. Więc to...
Pana młodego.
Tak, że ja po... <laughs> No, tfu, tfu. Nie. Ale że to jest świetne środowisko do poznania partnera i tak w ogóle uważam i to wszystkim powtarzam, że tam zobaczysz jak z alkoholem, jak z ludźmi, ze starymi, z młodymi, jak się Na weselu, że tam się powinno poznać partnera.
Tak. Mhm. Tak. Tak.
Tańczy, czy zabawowy, czy spokojny, wszystko człowiek wie.
Mhm. Tak, bo Asia nagrywa na weselach, robi takie reportaże.
Aha.
Tak.
Po alkoholu jak się odnajduje, prawda?
Tak, wszystko, naprawdę. I, i czy za dużo, czy za mało czegoś.
I pani to widzi to wszystko, tak?
<clears throat> To wszystko widać, więc ja uważam, że to jest świetne środowisko.
Przedślubna.
<laughs> Manifestujące ślub.
Tak.
Może dzięki tej sesji będzie jakiś ślub kiedyś.
O właśnie.
Bo... Jezu, jak to pachnie?
Mhm.
No wdycham się, bo nie jem nic do sesji. To...
A jedziesz w wałkach?
To?
Tak? Leci. Ale super to wygląda. Ta śmieciara z tyłu, co przyjechała, też fajnie. <laughs>
Pewnie, a co się będziemy? Szkoda życia. Hej.
No, w samą porę widzę jestem.
Zawsze, zawsze w samą porę.
Jak czarodziej.
Przygardlem, no bo wymioty to y, sprowokowały, ale miała gorączkę, więc trochę jednak jak strucie, nie?
Ojejku. Jezu, to już nie...
Poczekaj, to jak
Nie, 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 jesteśmy romantyczni. My.
Ja w okularach.
Ja w wałkach. I jedzenie. Najważniejsze. Patrzcie, pani nam da świeżutkie. Powiem wam, otwarte jest otwarte. Przed sesją nie można pić nic na owsie. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm. Dzień dobry. Dzięki.
To gdzie ty poszłaś?
W toalet.
Nie ma dużej głowy.
Wiesz co, w toalecie byłam. O, jak sprytnie.
Tak.
Tak. Fajnie, że masz kanapeczkę. Jaką chcesz? Duża mała?
Małą
Kurde, kurde, tak. Mała czarna. Duża cappuccino.
Nie zapomniałam o Was, wręcz pamiętam bardzo, bardzo dobrze. Co to był za dzień? Dzień pełen atrakcji. Dzień, o którym na pewno jeszcze będziecie nieraz słyszeć, bo efekty tej sesji będziecie widzieć. I jutro więcej się o niej dowiecie i w najbliższych dniach. Mega, mega się cieszę, mega się ekscytuję. Wiecie, że ja miałam w życiu już dużo sesji fotograficznych, ale każda z nich to jest naprawdę ogromna przygoda i każda jest dla mnie jakimś super przeżyciem. Nie wiem, ile musi minąć czasu i ile muszę ich jeszcze w życiu zrobić, żeby to przestało mnie jarać i cieszyć. I tym szczęściem, i tym jaraniem, tym uczuciem chcę się podzielić z Tobą. W dzisiejszym konkursie możesz wygrać bon podarunkowy wart trzy tysiące złotych na ekskluzywną sesję fotograficzną w moim wykonaniu. I uwaga, jest to pakiet premium, więc sesja ta nie ma ograniczeń czasowych ani ilości obrobionych zdjęć, które możesz wybrać. Pracujemy tyle, ile się da i robimy tyle zdjęć, tyle stylizacji, na ile sobie tylko możemy pozwolić, na ile sobie nasze organizmy pozwolą. Więc jest to naprawdę bardzo wyjątkowa okazja. Jak wiecie, zazwyczaj takie sesje ograniczają się, jeżeli chodzi czy o czas, czy o ilość zdjęć. Ja daję Ci wolną rękę. Zaszalejmy, zróbmy najpiękniejszą sesję, jaką miałaś kiedykolwiek w życiu. Na sesję tą załatwię również stylizację, backstage, będziesz miała zrobione zdjęcia, wideo, naprawdę zrobimy dużo fajnych rzeczy. Oczywiście nagroda ta jest przeznaczona zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Pierwsza sprawa, na zgłoszenia macie aż cztery dni. Zgłoszenia przyjmuję do dnia siódmego grudnia. Co zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Pierwsza rzecz, napisz komentarz pod tym filmem, wystarczy, że powiesz, jaka sesja zdjęciowa Cię interesuje. Druga, skomentuj mój dzisiejszy post na Instagramie. I trzecia sprawa, na swoim Insta Stories daj koniecznie znać, jak oglądasz moje vlogmasy. Oczywiście oznacz mnie w tym stories, żebym je zobaczyła. Liczę na Twoją kreatywność, jestem bardzo ciekawa, czy oglądasz je sama, czy oglądasz je z kimś, może w przerwie po pracy, może w trakcie pracy, chociaż tego może lepiej nie pokazywać. Jestem ciekawa, jak to robisz. Na tym zdjęciu możesz być Ty, Twój dom, Twój komputer. Zaskocz mnie. Publikować stories możesz codziennie. Komentarz wystarczy jeden. Czekam na wszystkie zgłoszenia do siódmego. Jeżeli coś jest niejasne, masz jakieś pytania, również pisz śmiało w komentarzach.